Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie na czwartej i w zasadzie ostatniej części taniego uturbiania 1.4 w Volkswagenie Lupo. Jako że w ostatniej części wszyscy, raczej może nie wszyscy, ale większość z Was zadecydowała o tym, że musi być wskaźnik do ładowania, to nie owijając w bawełnę, jako pierwszy bierzemy się za montaż takowego wskaźnika. Jeżeli natomiast jesteś tutaj po raz pierwszy i nie wiesz, o co chodzi, to zapraszam do obejrzenia pierwszej, drugiej, trzeciej części, to wtedy będziesz jak najbardziej w temacie montażu budżetowego turbo w 1.4 w Volkswagenie Lupo. A dla tych wszystkich, którzy jeszcze nie subskrybują mojego kanału, to bardzo Was serdecznie zapraszam, żebyście to zrobili. Wiadomo, wtedy będą większe zasięgi, większa oglądalność i ciekawszy content będziemy robić. I jak coś, to nie mam choroby sierocej, tylko bujam się do rytmu muzyki i będę czekał na Wasze komentarze i na odpowiedź, co się będzie dalej działo. Pora na podjęcie bardzo męskiej decyzji, gdzie zamontować wskaźnik do ładowania. No jako że teraz tak macie moją perspektywę, jak siedzę w moim trupku, lubku trupku, to wychodzi na to, że najmądrzej by było go zamontować tu, bo tak bym coś widział. Bo jak go dam gdziekolwiek indziej, no to słabo. Że myślę, że tu go gdzieś jakoś w ten sposób zamontuję, albo od dołu. No, tak by było luksusowo. No to jakoś by go tutaj, bym musiał go jakoś tutaj gdzieś wkomponować i byłoby całkiem spoko. Przymiarki, przymiarki, przymiarki. Tak, żebym sobie to poszlifował. Teraz to przyspawiemy, plastik do plastiku i będzie git. Nie muszę Wam tłumaczyć, że nie jest jakoś to super wykończone, ale cyma. No i mamy to, w sensie, że mamy podłączony wskaźnik do ładowania. Tadam! W nocy to jest tak jakby luksusowo, ale muszę sobie to obrócić, bo to krzywo mam. Mnie to wkurza, no ale na razie w nosie. Teoria teorią, a teraz zobaczmy, ile faktycznie mamy do ładowania w Lupo. Mamy trzeci bieg i spróbuję wklepać. A, takie 0,3 bara, to musimy dołożyć. Dobra, zamontowane i obrócone jak należy i klucza nie mam. Ura. Dobra, mam klucz. Teraz powinno być równo.
Pierwsze koty za płoty. Jakieś logi zrobiłem. Jedzie w miarę. No i tak sobie pomyślałem, że nigdy w życiu chyba tutaj nie wymieniałem <laughs> świec ani wysokiego napięcia. To tak znalazłem kurczaczek problem, który długodystansowo pewnie będzie generował nam dodatkowy problem, bo ten olej na świeczkach to tutaj jednak by trzeba było pewnie dekiel zrzucić, a wszyscy wiemy, że tutaj to się wiąże z rozpinaniem rozrządu i tak dalej. Także to może zostawimy do etapu, jak już motor będzie wysadzony. Także na razie to zostawiam i tak myślę o tym, żeby świeczki zmienić na inne. Zresztą wykręcić je i zobaczyć, jak one w ogóle wyglądają. No jak wyglądają świece, no pomijając olej, który po nich spłynął, to nie wyglądały źle. No są teraz całe w oleju, no bo było tego oleju sporo, ale powiem wam szczerze, że ja nie wiem, kiedy ja tu zaglądałem, ile to było lat temu, także zamontujemy nowe świeczki, nowe cewki, no i biorę się za kolejne logi. I przyszła świeża dostawa cewek, cewki 1.4 TSI, tak, a świeczki, drogie dzieci, świeczki mamy z 1 do 1.8 turbo, także taki jest plan. Teraz zapachniało luksusem. Nowe cewki, nowe świece. Palę sprzęt i na logi lecę. No i mamy logi zrobione na 0,3 bara. No i tak, kręcimy do 6500. Map sensorem się nie przejmujemy, bo map sensor diagnostyka nam nie pokazuje więcej. Diagnostyka nam nie jest w stanie więcej pokazać, no bo silnik wolno ssący. No i to, co jest piękne przy tym 0,3 bara, 21 stopni wyprzedzenia zapłonu na górze i 0 stuku. Także teraz to mamy, więc zaryzykujemy pierwszy pomiar. W zasadzie mamy dwa wyniki. Mamy wynik na trzecim i na czwartym biegu. Ci, co wiedzą, o co chodzi, to wiedzą, że na trzecim biegu mamy mniejsze obciążenie na silniku, więc mamy też troszkę mniej doładowania i mniej dokładniejszy pomiar. Na trzecim biegu mieliśmy 130 prawie koni, a na czwartym biegu co nam wyszło? Ta-ta-tam. 141 i 177 newta. I tak z tego, co tak się przyglądałem, to jak ciągłem na czwartym biegu, to miałem takie 0,3, 0,35 bara. No to teraz co zostało? Zostało dołożyć do ładowania, zrobić jakieś logi, czy nie mamy stuku, no i zrobić kolejny pomiar.
Po lekkim upalanku dochodzę do wniosków, że mamy tutaj pewnego rodzaju problemy. Zauważyłem, że zaczęło mi się jakby tak lekko przydymiać spod maski. Idę po kamerę, po latarkę i zrozumicie, o co chodzi. To się pewnie... No tutaj jakbym powiedzieć, to tak kurczaczek, no chyba za ciepło temu pasu przedniemu tam jest. Będziemy musieli jakieś poczynić osłony termiczne, bo to chyba tak na dłuższą metę nie będzie działać. Poskręcałem ten bałagan jak się da, czyli tak w zasadzie w moich założeniach nie sądziłem, że do tego momentu dojdziemy, no ale tu już mamy koniec regulacji, tu też mamy koniec regulacji. Także bardziej nie potrafię tej sztangi skręcić, teraz już potem mi zostaje albo ciąć i spawać, albo ewentualnie tu podkładki. No ale na razie zobaczmy mniej więcej, co nam się udało osiągnąć. Ja będę pacał i będę pompował. Nie, nie wakuum, czekajcie. Dobra, jeszcze raz. Pumping everybody. Teraz dygło. Pół bara. Pół bara ruszyło. Dobra. Takie pół bara 0,6. No zobaczymy. No teoretycznie jest mocniej, ale czy to... Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bo teoretycznie przy pół bara ruszyła sztanga. Nie będzie tak źle. Teoretycznie, co mamy? Mamy teraz teoretycznie pół bara, więc powinniśmy być gdzieś tam w okolicach tego, co 1.8 turbo dmucha, tak? Bo 1.8 turbo na serii lata na pół bara. No ale mamy większą turbinę. Co z tego wyjdzie? Dowiemy się za chwilę. Trzeci bieg. Zobaczmy, ile teraz mamy boostu. Mało, 0,4. Muszę bardziej tą sztangę chyba dokręcić. Miał być pomiar, ale pokażę wam, co jest na czwartym biegu. Patrzcie na to. Wklepuję w podłogę. Niestety, ale nie mamy już sprzęgła. To się zapowiadało. Także koniec. Na ten moment koniec. Ważne rzeczy, bo teraz naszły mnie przemyślenia, bo ja ciągle kręcę sztangą i myślę, kurde, no ustawiłem, a boostu nie ma tyle, ile żem ustawił, bo jestem dzięcioł. Dzięcioł jestem, dlaczego jestem dzięcioł? No bo ustawiamy i regulujemy tutaj, tak? Czyli bierzemy nadciśnienie z turbosprężarki przed intercoolerem A mierzymy nadciśnienie już w kolektorze ssącym. Logiczne jest to, że intercooler, chcąc nie chcąc, ma jakiś back pressure, czyli ciśnienie zwrotne, czyli turbina musi przed intercoolerem wykonać, raczej zrobić większe nadciśnienie, żeby za intercoolerem było takie, a nie inne nadciśnienie, więc po prostu tutaj muszę ustawić, załóżmy teraz, będę musiał zwiększyć, jak będę chciał mieć 0,6 bara, to podejrzewam, że tu będę musiał mieć ustawiony wastegate na jakieś 0,8, 0,9 bara, żeby to się gdzieś zgadzało. A nie będę robił takiego numeru, bo teoretycznie można by było pójść krok dalej <clears throat> i wziąć po prostu ten wężyk, podłączyć do kolektora ssącego, ale to może skutkować tym, że mogą mi się pojawiać overboosty, czyli że dmuchnie i nim tam w zasadzie to zdążę zareagować, to będzie korba zgięta. A wiadomo, że u nas ważne jest to, żeby ten boost budował się liniowo, no, a nie tam zbyt szybko. Także zostawimy to tak, naciągniemy wastegate'a trochę bardziej. No ale to potem teraz przechodzimy do roboty, no dopiero to składałem, to teraz mogę sobie rozebrać, żeby wymienić sprzęgło. 2 godziny strachu, sprzęgło wyrwane. Ogólnie myślałem, że będzie gorzej wyglądać, no nie wygląda jakoś luksusowo. Trochę tak jakby temperaturki to zostało. Trochę jest jakby zużyte, ale tragedii jakiejś tam w zużyciu nie ma. Co powoduje, że lekko się martwię. No, sytuacja wygląda tak, że ja nie wiem, co to było za sprzęgło założone. No, nie mam zielonego pojęcia, no tak ten samochód kupiliśmy, więc wydaje mi się, jak porównać żelazka, że żelazko w nowym sprzęgle jest trochę masywniejsze się wydaje, może to jest takie złudzenie, no ale ta część jakby była masywniejsza od tej, takie jest wrażenie. Ta sprężyna tutaj też wydaje się masywniejsza od tej. No. Ale czy to ma coś, wszyscy wiemy, że to ma mało do znaczenia, musiałbym sprawdzić nacisk, no ale to już nie będziemy tak dektoryzować. Najgorsze jest to, że nie mam alternatywy. Długo nad tym siedziałem i kombinowałem i no niestety w tej małej skrzyni nie mam alternatywy. Okładzina faktycznie jest lekko grubsza. To akurat to może być różnica konstrukcyjna, że tu jest inna ilość sprężyn, to nie ma nic do znaczenia. Nic, składam i będę próbował szczęścia. Na potrzebę pokazania Wam, o co chodzi, to jest stare sprzęgło wrzucone w dzwon skrzyni. I jak widać, to tu nawet palec nie wchodzi. Także do tej małej skrzyni nie ma fizycznie możliwości dopasowania jakiegoś mocniejszego sprzęgła. Jedyne, co by zostawało, to zrobić jakiś custom.
No i potem jest opcja B, no ale o tym będziemy rozmawiać, jak znowu zacznie ślizgać. Na razie ja jestem bardzo dobrej myśli, że nowe sprzęgło załatwi sprawę. Teraz na szybko, bo wiemy, że boostu jest mało, dołożyłem boostu, nie miałem jak... No nie mam czasu, no czas nie jest moim sprzymierzeńcem, więc dystansik napinający jeszcze bardziej Westgate'a. Ile dołożyłem? Nie wiem, dajmy się zaskoczyć. To zobaczmy, ile teraz mamy do ładowania. Pół bara. No to ja już wiem, ile on teraz generuje, tam pół bara z dołu, tam chwilę miał zawahania, schodziło do 0,45, ale ogólnie gdzieś tam okolice pół bara. Teraz jeszcze Wam chcę pokazać, jak znajdę kawałek suchszego asfaltu, jak to przyspiesza, bo to jest też chyba teraz kwestia dość istotna. No tutaj wiadomo, my mieliśmy bardzo krótką skrzynię, więc nawachluje się trochę. Mam nadzieję, że jakoś to się uda uchwycić. Czy to przyspiesza? Musiałbym to, jakbym to musiał trzymać. Tak jakoś prędkościomierz gdzieś tam widać. Dojeżdżamy do jakiegoś kąska szerszej drogi. Wiadomo, to nie jest jakoś hiper szybki samochód teraz, ale na seryjne 75 koni, które tutaj kiedyś było, jest naprawdę bardzo w porządku. No, teraz jeszcze tak, żeby nikomu nie przeszkadzać. To by było dość istotne. Czekajcie. Dobra. Nie będę startował z launcha, bo nie ma sensu. Dobra, uwaga i... Więc na ten moment mamy nałożony pierwszy wykres z doładowaniem z 0,3 bara i teraz te 0,5, zresztą nie przyglądałem się jeszcze dokładnie filmikowi, 0,5 bara, no i mamy teraz 157 koni i już prawie 200 N, ale tak te 200 N to tak sobie pomyślałem już przy tym 0,4 bara, jak uślizgło sprzęgło, że pewnie zbliżamy się do 200 N i sprzęgło miało to w nosie. Także no, co tu dużo mówić, no chyba to jest bardzo dobry wynik, tak mi się wydaje. No wiadomo, no jakby było 200 to by było super, no ale pół bara, no z pół bara prawie 160 koni, no to chyba jest jednak bardzo dobry wynik.
Na ten moment ja jestem naprawdę mega zaskoczony, mega pozytywnie zaskoczony tym, jak to jeździ, bo naprawdę to jeździ bardzo dobrze. Tym, że przy tym prawie pół bara, bo tam 0,45 bara, nie mam w ogóle stuku. Jadę na zapłonie 20 stopni wyprzedzenia, czyli takie w zasadzie seryjne 1.8 turbo i to naprawdę dobrze jedzie. Naprawdę zaczynam myśleć, że te 200 kunia to jest do zrobienia. No, myślę, że jakby takie 0,7, 0,8 bara ustawić, to myślę, że tutaj powinniśmy połaskotać te 200 koni. Próbujemy! Następny puzzle, że tak powiem, to będzie gwóźdź do trumny. To jest gruszka Westgate'a szpoltowa i widzimy tutaj mamy co? 0,8 bara. Do 2 bary, tak? 0,8 do 2 bary. Także ona jest zasadniczo twardsza i teoretycznie powinna się otwierać przy 0,8 bara dopiero. Zaraz to sprawdzimy. To będzie test bardzo wysokich lotów. Czujnik zegarowy ustawiony na 0. W momencie, gdy pojawi się otwarcie, to będziemy szli w tamtą stronę. Wiadomo, że będzie się trochę bujać, no bo nie jest to jakoś specjalnie precyzyjnie wszystko zrobione. Ale dobra, biorę się za pompowanie. Przy pół bara drgnęło. Przy 0,6 bara, 0,7 bara już widać zasadniczo, że się ruszyło. No i teraz już bezdyskusyjnie 0,8 bara jest otwarcie. Także będziemy to naciągać. Na pewno ta sprężyna w tej gruszce chodzi zasadniczo twardziej, więc myślę, że uda się osiągnąć większe doładowanie. Z pozytywnych rzeczy nowa gruszka jest mniejsza, więc będzie mi łatwiej. Teraz zobaczymy, czy ona będzie pasować na moje cudowne mocowanie. Muszę sobie ją przyciąć na długości. No i teraz mam za tyle sztangi do regulowania w razie czego. Także montuję i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc tak, teraz mamy uchylenie ustawione na taki dobry bar. Przy 0,6 bara mieliśmy 0,45. Czyli teraz już to nie będzie raczej low boost. Teraz jedyne, co może być low, to korby, no ale zobaczymy. Zobaczymy. Jadę wypróbować, no co? Dobra, mamy drugi bieg. Spróbuję z wyższej partii obrotów, żeby się przypadkiem silnik nie zdziwił za bardzo, bo nie wiem, ile tam mamy teraz boostu.
Za tyle. No i jest pierwsza awaria. <laughs> A kurde, nie wierzę, no masakra, 0,7 bara przyjął. To jest baran z tego motora. Dobra, nic, muszę to na mocniejszych opaskach poskręcać i będę testował dalej. Ciekawe, teraz jakieś logi trzeba zrobić, <laughs> ale mam bekę. No i dobrze żarło, dobrze żarło i dobrze żarło i teraz zaczęły się schody. Zaczęły się schody, bo 1.2 jest oczywiście bez problemu. Na trzecim biegu pojawia się lekki stuk w górnej partii obrotów. Mamy też mało paliwa, więc była pierwsza korekta, była druga korekta, była trzecia korekta. No w końcu z tym paliwem udało się ogarnąć. No ale też w międzyczasie zrobiłem jakieś tam pomiary. Robiłem pomiary na czwartym biegu. Fajnie to będzie wszystko widać, ale do tego przejdziemy zaraz. No i był oczywiście ten ostatni decydujący pomiar, gdzie byłem już przekonany, że z paliwem jest wszystko gitara, bo paliwa miałem już w zupełności wystarczająco, czyli było dużo paliwa, była korekcja w minusie. Na trzecim biegu stuk wynosił tam 2-3 stopnie. Powiedziałem sobie, ok, zaryzykujemy. Dobrnąłem do tego miejsca, że wróciłem na warsztat i silnik jeszcze działa. Ale mam ostateczny wynik. Ostateczny i więcej tutaj nic nie ugram. 165 koni, 230 N. Ale widzicie to? To niestety już jest stuk i nie potrafię już w żaden sposób z nim wygrać. Tutaj po prostu mamy 0,7 bara i mamy w zasadzie niewiele więcej mocy niż mieliśmy na 0,4 bara, ale do tego przejdziemy zaraz. Tu dolewaliśmy, teraz już jest w cholerę dolane paliwa, dalej mamy pojawiający się stuk, także tutaj no niestety pokonuje nas stopień sprężania przy tym doładowaniu. Nawet zaryzykowałbym stwierdzenie, że gdybyśmy ściągnęli doładowanie z 0,7 na powiedzmy pół bara, czy tam 0,55, to pewnie byśmy ugrali górą więcej mocy niż mamy teraz. Jak widać, wszystko jest na miejscu. Dziury w bloku brak, turbo też nie spadło. Tak ma się sytuacja na dzień dzisiejszy. I tu mamy trzy kolejne korekty bo to od razu sobie mierzyłem podczas logów. Pierwsza poprawa na 0,7 bara, raczej pierwsza korekta softu na 0,7 bara, druga, trzecia. No i to tak widzicie, że na pierwszej i drugiej to w zasadzie ja byłem mocowo słabiej niż <laughs> na 0,4 bara. Powiedzmy tutaj dopiero z mocą podeszłem wyżej.
Tylko przypatrzycie się na ten moment tutaj, bo tu odpuściłem. Dlaczego tu odpuściłem? Bo tu w tym momencie, gdy miałem wklepane, pojawił się czask. Ale to był po prostu czask, ja podejrzewam, tak zwanego przedwczesnego zapłonu, samoczynnego zapłonu mieszanki przez wysoki stopień sprężania. To mogło uwalić na przykład półkę na tłoku, ale nie musiało. No, tego niestety nie wiemy, ale tutaj nic nie wygeneruje więcej. Nie jestem w stanie tutaj tego przeskoczyć. Ten stopień sprężania nie pozwala mi na to, żeby tu zrobić więcej mocy. Teraz mamy nałożone na siebie wszystkie trzy wersje softa, czyli 0,3 bara, 0,35, 0,45 i 0,7 bara. No i widzimy, że no auto jedzie zasadniczo bardziej. No tutaj widzimy, że po prostu przy tej prędkości odpuszczam z przyczyn technicznych, tak? Odpuszczam i przestaję się rozpędzać. No jeżeli chodzi o porównanie wyników, no to mamy, tak to się kształtuje następująco. No, prawda jest taka, że ja jestem przekonany, że gdybyśmy skręcili go na 0,55 bara, to osiągnęlibyśmy coś w okolicach 170 koni. Tak mi się wydaje. I wydaje mi się, że nie jest to realistyczne, żeby tutaj przy tym stopniu sprężania cokolwiek więcej ugrać. No i dobra, koszty. Koszty z ostatniej części, ci co pamiętają, to nie pamiętają. Przypominam, 15 105 zł było w ostatniej części robota razem z częściami. Części dotychczas w trzeciej części było 3705 i 57 roboczogodzin. W tej części doszło nam wysokie napięcie, czyli cewki i świece to 600 zł, doszło nam sprzęgło 450 zł i doszła nam sportowa gruszka Westgate'u za 200 zł z wysyłką, czyli sumarycznie, jeżeli chodzi o części, które pieniążki wydaliśmy na części, to wydaliśmy na ten moment 4955 zł. No i roboczo godzin w tym odcinku doszło nam tylko 7, bo w zasadzie tutaj nie licząc strojenia oczywiście, bo strojenie to inna tematyka, że tak powiem, ale mechanicznie, czyli przerzucenie sprzęgła, montaż wskaźnika do ładowania i tam inne rzeczy. 7 roboczogodzin, czyli sumarycznie mamy 64 roboczogodziny, co 64 roboczogodziny daje nam 12 800 zł, czyli sumarycznie części plus robota to 17 755 zł. No i do tego jeszcze dochodzi czynnik strojenia. Z racji tego, że to jest rzeźba, a rzeźba jest zawsze droga, biorąc pod uwagę czas, który został poświęcony temu samochodowi, ilość tam korekt i tak dalej, to mamy 3500 zł za strojenie, czyli nasz projekt na ten moment kosztował mnie 21 255 zł. A teraz Najważniejszy punkt programu. I pytanie teraz do Was, meine widzowie, bo tam się czepiają mnie w komentarzu, że angielski wtrącam, to teraz będę wtrącał niemiecki, jak angielski przeszkadza. Meine widzowie, pytanie do Was, co z tym fantem robimy? Czy podpunkt pierwszy, zamykamy ten temat i zostawiamy to 160 koni, powiedzmy, że jest zrobione, pacjent zmarł, więcej się nie da budżetowo zrobić, czy może jednak podpunkt drugi, korba gniocja, nie łamiocja, czyli odprężamy motor i próbujemy ładować dalej, aż korba się w końcu ugnie. Także jestem bardzo ciekawy Waszych komentarzy, Waszej decyzji, bo to tutaj Wasza decyzja będzie, ja mam to totalnie w nosie, czy po prostu zostawiamy to i idziemy w następny projekt, bo mam następny projekt stać, który będę chciał robić, ale to potem, czy po prostu męczymy jeszcze trochę czasu lupka, aż korba wyjdzie przez dupka i tyle. No, także jestem bardzo ciekawy Waszej odpowiedzi, co będziemy robić dalej i w związku z tym ja potem będę podejmował odpowiednie kroki. I w tym punkcie bardzo, ale to bardzo serdecznie chciałem Wam podziękować za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało, że nie przynudzałem za bardzo. Jest mi niezmiernie przykro, że nie skończyło się jakąś spektakularną eksplozją. No ale tak to w życiu bywa. Nie zawsze można spełnić wszystkich oczekiwań. Także jeżeli Wam się podobało, kciuczek w górę. Ja mam nadzieję, że będzie dużo kciuczków w górę. I zapraszam do subskrypcji kanału. No i tak jak mówiłem, czekam na Waszą odpowiedź. Do zobaczyska.